Siemaneczko, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jakie zrobić najlepsze perki pod BLASTER BEATÓW oraz jak ta broń daje sobie radę w gierce. Po pierwsze, obrażenia tej broni to 22 tysiące, prawie 23, a obrażenia przy trafieniu w głowę to 35 tysięcy. Zrobiłem tę broń pod obrażenia krytyczne. Jedno obrażenie krytyczne, jeden raz szybkość przeładowania, co jest bardzo ważne, ponieważ ta broń ma bardzo mały magazynek, bo ma 20 naboi w magazynku, a koszt jednego wystrzału to aż 2. Później dajemy sobie na żywioł fizyczne 30% do modyfikatora obrażeń krytycznych oraz raz jeszcze obrażenia krytyczne, czyli dwa razy obrażenia krytyczne, raz modyfikator, raz szybkostrzelność i obrażenia fizyczne. Bardzo fajne jest to, sześciokrotne trafienie wroga tą bronią na krótko zmusza go do tańca. Efekt nie działa na wrogów, którzy niedawno tańczyli, ani na mgielne potwory i bossów. Bardzo, bardzo fajna jest ta brońka. Zagramy sobie tutaj taktycznym szturmowcem młotem, który posiada 225% premii do obrażeń krytycznych dla właśnie karabinów szturmowych bądź pistoletów maszynowych. Do profitu drużynowego przypisujemy atak z wyprzedzeniem. To samo co było w poprzednim odcinku z pulsarem o pompach. Zwiększa obrażenia zadawane niezranionym wrogom o 6,5%. Drużyna wsparcia, a o moje oko 50% przy trafieniu w głowę. Załadowanie i gotowy, czyli tam po przeładowaniu mamy 15% więcej obrażeń na 5 sekund. Survivalista klasycznie przy leczonko. Żadnego marnowania, 30% większy magazynek, czyli w przypadku broni, która ma 100 amunicji w magazynku, będziemy mieli tej amunicji 130. No i na koniec dałem Wukonga, który ma pociski wybuchowe. Likwidacja 6 wrogów z broni dystansowej powoduje eksplozję, która zadaje 37 punktów bazowych obrażeń w promieniu następujących liczby pól. Do gadżetów klasycznie przypływ adrenalinki oraz jedna stacjonarna wieżyczka latająca. Dwie, <laughs> przepraszam bardzo. Dobra, i lecimy sobie przetestować tę brońkę na jakąś misję 140. Najlepiej gdyby to było zlikwiduj i zbierz. Kurde. A 130. Mamy, dobra. Mamy na 132, także też fajna sprawa. A chociaż może obozy sobie zobaczymy tutaj? Obozy. Weźmy sobie, zróbmy obozy. Zobaczmy, jak to pójdzie. Uruchommy tę misję. A, i jeżeli wbijecie na tym odcinku w miarę szybkim tempie 15 łapeczek w górę, od razu leci dla Was następny odcinek, więc wydaje mi się, że warto. Na zabicie czasu zawsze sobie odcineczek u mnie możecie obejrzeć. 15 łapeczek w górę i wlatuje od razu następny odcinek.
Wczytywanie klasycznie pół minuty. To jest już trochę przesada. Gram z tej broni BlasterBitów już od dłuższego czasu i jestem bardzo z niej zadowolony. No bo wiadomo, wali dobrego dipsa i jeszcze dzięki tej brońce, gdy trafimy tam przeciwnika 6 razy, to wszyscy wokół tego właśnie przeciwnika, w którego strzelaliśmy z BlasterBitów, zaczynają tańczyć. Tam wiadomo, oni nie tańczą 10 sekund albo 20, tańczą tam przez 5 sekund, ale to jest bardzo, bardzo pomocne, jeżeli chodzi o jakieś tam chmarki pustaków.
Coś dziwnego dzieje się w tej strefie.
Dobra.
Pustaki wpadają w szał i wyłażą z obozów całymi chmarami. Niezależnie od przyczyny musimy zadbać o to, żeby to się nie rozprzestrzeniło.
Jak na złość nie ma oczywiście pustaczków.
Jak znajdziesz obóz pustaków, przygotuj się na walkę do ostatniego tchu. Moje dane wskazują, że mamy 20 minut na likwidację celów.
No spójrzmy sobie.
Przeszukaj
Na tej wiadomo, będzie ta broń działała gorzej, ale widzicie, jest taniec, jest właśnie ten efekt, który chciałem osiągnąć.
gorzej.
W sumie daję sobie radę nawet, jest mi 140 mocy, ja chciałbym wam przypomnieć tylko. Zobaczcie, z tymi to nie ma w ogóle żadnego problemu. Obrażenia w głowę są bardzo fajne. I tym bardziej, że tę broń możecie teraz zdobyć z czadowej lamy. Także jest to bardzo, bardzo fajne. Jeżeli chodzi tutaj o takie chmarki pustaków, też dobrze ta broń sobie daje radę. O, i mamy też mgielnego. Sprawdźmy, jak to sobie z nim da radę. No fajnie sobie radzi. Praktycznie na jeden magazynek go mamy, a co? To nie jest tam jakiś słaby wynik, jakby nie patrzeć. Z każdym pustakiem sobie daje radę. Mamy tutaj jeszcze Takerka. Nie, no pomyliły mi się przyciski. Zawsze miałem pod F2 właśnie leczenie, a teraz jak na złość musiało mi coś tam się poprzestawiać. Dobra. Sprawdźmy raz jeszcze. Bardzo szybciutko. No i dobrze. W sumie to by było na tyle już z tej broni. Widzicie, jak ona sobie daje radę z tymi wszystkimi przeciwnikami. Ja już się będę z wami żegnał. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!